W Zatorlandzie czas się cofa o sześćdziesiąt pięć milionów lat.
Jak widzicie, dinozaury są nadal w formie.
Idziesz sobie spokojnie i nagle za drzew wyłania się prahistoryczny gigant.
O, jaki wielki!
Dinozaury jak żywe, ruszają się, ryczą, mrugają i choć niektóre z nich są mięsożerne, inne wege. Spokojnie, żaden z nich nie ma ochoty na gości.
Ja też mam loda. Wielki.
T-Rex miał krótkie ręce, więc nie mógł się przytulić. Taki los prehistorycznych introwertyków.
Zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądał dinozaurowy przedszkolak? Tutaj możecie go poznać z bliska.
Fajny mały Rex. Jaki groźny.
Dinozaury nie wyginęły.
Rex.
One czekają na ciebie w Zatorlandzie.